Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski kropka P L. Witam Państwa w sobotnim programie poświęconym filozofii. Miałem wrócić do problematyki metafizycznej, do czystej metafizyki, forma, materia, akt, możliwość, istota, istnienie, natura, quidditas, subsystencja i tak dalej, możliwość, akt i tak dalej. Ale e, pojawił się jeden mail, który mnie bardzo zirytował i przeraził. Nie będę go czytał w całości, bo obszerny, w ogóle go nie będę czytał, tylko go Państwu zreferuję. I w tym mailu autor jego pisze, no, że w, w, w ciągu ostatnich stu lat nauki szczegółowe no, zrobiły taki wielki postęp, opisały tyle rzeczy. W ciągu ostatnich dziesiątków lat było wiele no, niesamowitych, kopernikańskich przewrotów w naukach. Tu zaczął wyjaśniać obszernie o jakichś falach, jakieś pod, przedstawiał problemy, które fizyka wykryła. No i powiedział, napisał, że no to przecież filozofia musi się dostosować, musi to wziąć pod uwagę. Filozofia ta, nie wiem, z trzynastego wieku, święty Tomasz z Akwinu, to już w takiej formie, jaka była, to jest przeżytek, że to no, musi ulec daleko idącej ewolucji ta filozofia. Więc ja o tym już mówiłem właśnie w tym programie metafizycznym, znaczy z metafizyki, właśnie kiedy mówiłem o materii. Ale myślę, że warto to powtórzyć i zwrócić uwagę na kilka kwestii. To znaczy, kiedy mówiłem o filozofii szatana, to jako jeden z takich najbardziej satanistycznych kierunków wymieniłem pozytywizm. Pozytywizm, pamiętajmy, że ten, kto wymyślił pozytywizm, August Comte, budował świątynie pozytywistyczne, tworzył z tego normalną, jeżeli można użyć takiego słowa, religię. W tych świątyniach były ołtarze, na tych ołtarzach był nowy Bóg, czyli ludzkość. No i nauki stały się sakralne, stały się bardziej sakralne niż teologia. Był ten głoszony kult nauk, to, że nauki wszystko zmienią, że dadzą nam nieśmiertelność, zamienią nasze życie w raj na ziemi, że nic więcej nam niepotrzebne, że wszystko przeszkadza, że najbardziej przeszkadzają religie typu chrześcijaństwo, przeszkadza teologia, bardzo przeszkadza filozofia, najbardziej przeszkadza poezja, prawda? To o ile pamiętam, robiłem taki program odwołujący się do powieści Gomulickiego Ciury, książki no, wstrząsającej, opowiadającej o tym, jak pozytywizm polski zamordował największych polskich poetów. Zamordował dosłownie, bo umarli w nędzy, zapomnieniu i pochowani zostali w zbiorowych grobach, poczynając od Cypriana Norwida, przechodząc przez jego brata, już zupełnie nieznanego, wielkiego poety Ludwika Norwida i tak dalej, i tak dalej. I y, przypomnę przy okazji to, co mówił akurat słusznie mój profesor, profesor Gogacz, który mówił, wieku dwudziestego nie było wcale, bo wiek dwudziesty to była kontynuacja wieku dziewiętnastego. To był tak naprawdę, jest naprawdę wciąż wiek dziewiętnasty i ten wiek dziewiętnasty jest już w dwudziestym pierwszym wieku i nic się nie zmienia. Właśnie kult nauk, skupienie się na naukach, wszystkie problemy rozwiązują nauki. I teraz no, zanurzony w takiej kulturze, takiej cywilizacji ten autor tego maila postuluje, mówi o tych przemianach w filozofii ze względu na przemiany w naukach szczegółowych. Ja powtórzę, przypomnę, że filozofia i nauki szczegółowe nie są styczne. W żadnym stopniu nie dotyczą tego samego. Nauki szczegółowe w ogóle niczego nie dotyczą <laughs> realnego. One nie dotyczą realnej rzeczywistości. Ich przedmiotem jest pewien model rzeczywistości, uproszczony model rzeczywistości, a celem jest doprowadzenie do tego, przy zastosowaniu tego modelu, żeby tą rzeczywistość, skórę rzeczywistości, można powiedzieć, to co jest na wierzchu, żeby to tak wykorzystać, żeby z tego człowiek miał jak najwięcej korzyści. W tych kierunkach idzie nauka. Kiedyś nauki szczegółowe szły w kierunku poznania prawdy. Teraz idą w kierunku osiągnięcia zysków. Prawda? Gdzieś po drodze są jakieś cele, zdrowie ludzkie na przykład, ale one są po drodze. Celem jest pieniądz, prawda? Bo z, to nie jest tak, że nauka bada no, to, na co natrafi. Ona bada to, co ktoś jej wskaże. I jeszcze na dodatek ten, który jej wskaże i który im płaci, reprezentantom tych nauk, mówi o pewnych celach, które mają być osiągnięte i już, prawda? I jak co, to będzie się naciągać, to będzie się oszukiwać, to będzie się kłamać, bo inaczej pieniądze nie będą płynąć. Nie ma teraz <laughs> niezależnej nauki. Nauka jest w służbie koncernów, nauka jest w służbie jakichś satanistów, ale Filozofia, prawdziwa filozofia, filozofia świętego Tomasza ujawnia nam rzeczywistość w jej głębi. Prawda? To, to jest ta, to, co sygnalizują te pojęcia. Istota, istnienie, forma, materia, akt, możność, dusza, ciało, natura, intelekt, wola, duchowa władza pożądliwa, duchowa władza gniewliwa, liberum arbitrium, czyli wolność wyboru i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I ta rzeczywistość, o której mówi filozofia, ona dotyczy tych perspektyw, które dla człowieka są najważniejsze, związane z jego wolnością, szczęściem, miłością, radością. Natomiast to o tym powiemy na najbliższym, w najbliższym programie, że, ale zasygnalizuję jeden problem, że to, co jest moim ciałem, jest moim ciałem, nie jest mną, bo termin ciało, po łacinie corpus, ma przynajmniej trzy znaczenia i to, co jest elementem naszej istoty, co inaczej określa się materia, czasami określa się jako korpus, ciało, nie jest tym naszym ciałem. To nasze ciało to jest coś zorganizowane przez naszą istotę w pewne nasze, można powiedzieć, narzędzie. Naszym narzędziem jest samochód, naszym narzędziem jest to ciało. W samochodzie można wymienić jakąś część, w tym naszym ciele można zamienić jakąś część. To ciało jest zbudowane z tego, co jemy i pijemy, i z tego, <laughs> czym oddychamy. I nauka dotyczy tego, co wiąże się z tym ciałem, może dotyczyć samego tego ciała, ale nie dotyczy naszej istoty, nie dotyczy naszego serca w tym filozoficznym znaczeniu, czy jak to woli, może być i poetyckim znaczeniu tego serca, co kocha, tylko dotyczy tego serca, które jest pompką. To nie jest to samo, prawda? To jest, to jest takie poetyckie, analogiczne użycie terminu serce, więc nauki szczegółowe nie dotyczą naszego serca, nie dotyczą naszego umysłu, nie dotyczą naszej woli, nie dotyczą naszej prawdziwej psychiki, dotyczą tego, co ewentualnie dzieje się w naszym ciele i co dzieje się pomiędzy tym naszym ciałem a zewnętrzem, ale nie tym, co dzieje się pomiędzy nami a e, zewnętrznym. No, czyli jeżeli coś pojawia się w naukach szczegółowych, coś one odkrywają, coś się zmienia, To z filozofią nie ma nic wspólnego i nie ma żadnego wpływu na filozofię. Natomiast jest taki problem, że w dziewiętnastym wieku zrobiono z nauk szczegółowych swoistego Boga i założono, że te nauki szczegółowe odpowiedzą na każde pytanie. I teraz dzisiaj jakoś w szkołach jakiegokolwiek typu, od podstawowej przez średnią po wyższą, nie uczy się jakichś podstaw metodologii. I, i zarazem no, wciska się ten kult nauki. I później ci, którzy naukę reprezentują, którzy są jakimiś fachowcami w jakichś dziedzinach nauki, zaczynają nam, przepraszam za użycie takiego sformułowania, zaczynają nam wciskać jakiś kit, yy, który z nauką nie ma nic wspólnego i mówią, że to ma coś wspólnego z nauką, że to nauka odkryła i wymyśliła i że to jest naukowe i jakby wykraczają poza obszar nauki i później pojawia się taki człowiek, który mówi, to nauki rozwiązały, tu filozofia już nie ma nic do powiedzenia. Pamiętajmy o, po jednym, o jednym, że nauki szczegółowe, fizyka, chemia, biologia i tak dalej, i tak dalej, astronomia i tak dalej, i tak dalej, to są nauki opierające się na faktach, czyli doświadczenie plus eksperyment. Podstawowe jest poznanie zmysłowe i ewentualnie wykorzystanie danych uzyskanych w wyniku tego poznania takie, że się to sprawdza, że się robi jakiś eksperyment, że odtwarza się jakąś sytuację. Tylko tak, no eksperyment ma to do siebie, że zawsze występuje w warunkach nienaturalnych, nie da się do końca odtworzyć wszystkich warunków, warunków naturalnych i wszystkich przyczyn, które w naturze działają, więc poznawcze efekty eksperymentów są ograniczone. A drugie, że w związku z tym wszystkim nauka bada to, co może zbadać. I tu jest jeden problem, to co jest. To, co jest. Nie, nie bada tego, czego już nie ma i nie bada tego, czego jeszcze nie ma. Bada to, co jest. Jeżeli próbuje się wypowiadać o tym, co było, albo o tym, co będzie, to, to już nie jest nauka. To, to są teorie, hipotezy, których twórcy tych teorii, tych hipotez odwołują się do danych naukowych, ale nie można nawet powiedzieć, że to są teorie naukowe czy hipotezy naukowe, bo to nie leży w kompetencji nauki. Prawda? I Jeżeli nauka zadaje pytanie, skąd się wzięło życie na Ziemi, to, to nie nauka zadaje takie pytanie, to zadaje ktoś, kto uprawia jakąś naukę i ten ktoś wykracza jakby poza granice tej nauki. Nie da się zbadać tego, co było y, kiedyś, czego śladów nawet nie ma, albo są tylko jakieś ślady, prawda, bo y, można wytworzyć teorię, tylko nie nazywamy tej teorii naukową, a, a tym bardziej nie przyjmujmy, że to jest jakaś prawda, że prawdą jest, że milion lat temu było to, a to, że prawdą jest, że gatunki istot żywych ewoluowały w taki, a nie inny sposób, że prawdą jest, że na początku nic nie było, tylko był jakiś punkt i później nastąpiło wielkie bam i świat zaczął powstawać i się rozszerzać. I na pytanie, co było, no tak, no bo wszystko się zaczęło od wielkie boom, a co było przed tym boom? To niektórzy tak zwani naukowcy, ci, którzy nazywają siebie naukowcami, mówią, że no było to samo, to znaczy teraz po tym boom wszystko się rozszerza, aż się skupi znowu w taki punkt i znowu nastąpi boom i tak w nieskończoność. No to to jest dla przedszkolaków. To jest wyjaśnienie dla przedszkolaków i to nie jest żadne wyjaśnienie, prawda? Jak mówiłem o tych eksperymentach, oni mówią milion lat. Nie mają pojęcia, nie ma czegoś takiego jak możliwość ustalenia, że coś było milion lat temu, prawda? Bo to się określa za pomocą e, e, jakiegoś tam rozpadu jakiegoś węgla, tylko że e, jeżeli mówimy o okresie nawet tysiąc lat, no jeszcze tysiąc to jeszcze, jeszcze, bo są jakieś przekazy, ale jak mówimy o okresie e, sto tysięcy lat, no to nie mamy pojęcia, jakie czynniki tam działały. I tutaj jeden drobny przykład. Prawda? Są różne teorie na temat wyginięcia mamutów i mówi się, że no były niedostosowane, że nie ewoluowały, że tam to, tamto. Tych teorii jest dziesiątki i każda oczywiście jest naukowa i podaje się je w różnych <laughs> krajach, w różnych okresach jako e, e, prawdę. Natomiast słyszałem taką opowieść sceptycznego naukowca, który, bo, bo dzisiaj jest tak, że te mamuty w całości zamarznięte odnajduje się w jakichś lodowcach, szczególnie na terenie Rosji. I podobno nawet bywają restauracje, które serwują potrawy z mięsa mamuta, prawda, bo tak dobrze jest to mięso zamrożone. No i ten naukowiec opowiadał, że jeżeli się odnajdzie takiego mamuta, i w całości, nie zepsutego, bo zamrożonego, i zrobi mu się szybką sekcję zwłok, jeszcze zamrożonemu, to dociera się do żołądka i w tym żołądku znajduje się kwiaty nenufarów. No i, i ten naukowiec mówił tak, to wystarczy pomyśleć. Wystarczy, że biolog pomyśli, bo jeżeli zabijemy jakieś zwierzę, to i ono już nie żyje, to te wszystkie kwasy trawienne w żołądku dalej działają, znaczy żołądek dalej trawi. I jeżeli mamuty lubiły kwiatki nenufarów, czy tam jakieś inne kwiatki, to nie pamiętam, czy to były kwiatki nenufarów, lubiły jakieś kwiatki, to jak zjadły te kwiatki, to nim zdechły i yy, znaczy, czy jak zdechły, to nim zostały zamrożone, a, a zamrożenie mamuta to jest długotrwały <laughs> proces, prawda, bo to olbrzymie bydle. E, to nim by zostały zamrożone, to one dawno by te kwiatki strawiły i nie byłoby śladu po tych kwiatkach, a kwiatki są w całości. Tajemnica. Tajemnica, którą można rozwiązać tylko w jeden sposób. E, wydaje się. Prawda, że jak to zrobić, żeby takiego mamuta tak zamrozić, żeby w środku jego żołądka były kwiatki? No i odpowiedź jest jedna. Minusowa temperatura, która musi go dotknąć, musi dotknąć jego ciała, musi być no, niebywała, prawda? Nie minus pięćdziesiąt, nie minus sto, tylko już liczone w tysiącach. Prawda? I żeby tak szybko zamarzł ten mamut, żeby ten kwiatek nie został strawiony. No i teraz wychodzi z tego, że mamuty wyginęły na zasadzie jakiegoś wielkiego kataklizmu, po którym ślad nie został, a ten kataklizm musiał wyglądać w ten sposób, musiał. To jest oczywiście też teoria i hipoteza, ale ona pokazuje, że inne teorie i hipotezy mogą być funta kłaków warte. No bo tu można sobie wyobrazić taką sytuację, że coś się dzieje w jakimś miejscu atmosfery, że, że pomiędzy Ziemią a tą próżnią kosmiczną, tym kosmosem, nie ma nic, nie ma żadnej atmosfery. I wtedy ten kosmos dochodzi do samej Ziemi i wszystko błyskawicznie zamraża, bo tam jest niesamowita ujemna temperatura i zamroził te mamuty żywcem. Prawda? Mamuty zjadły właśnie kwiatki, a tutaj niebo się rozchyliło, wszedł kosmos i zamordował te mamuty, zamroził je. Prawda? I teraz takich czynników różnego typu, których sobie nie potrafimy wyobrazić, mogło zadziałać na Ziemi wiele. W związku z tym yy, nie jesteśmy w stanie mówić o przeszłości, nie jesteśmy w stanie mówić o tym, skąd się wziął świat. My, filozofowie, wiemy, że świat został stworzony. My, filozofowie, wiemy, że Pan Bóg, stwarzając świat dla człowieka, stworzył taki piękny z kolibrami, słowikami, zajączkami, motylami, prawda, i, i, i tak dalej, i tak dalej. I nauki szczegółowe tutaj nie mogą się wypowiadać, to jest ideologiczne, to jest na, na, nadużycie. Prawda? I e, różne do, pojawiają się fakty, które się ukrywa, prawda? To można specjalną książkę napisać o, o, o takich faktach, że, że na przykład e, jest stopa ludzka, a na stopie ludzkiej jest odcisk stopy jakiegoś dinozaura, a, na, a te nauki twierdzą, że jak były dinozaury, to nie były ludzi, jak były te dinozaury, to nie było ludzi. Jest jakiś, jakaś warstwa, o której się mówi, że ma milion lat i jakaś warstwa, o której się mówi, że ma pół miliona lat, a później nagle znajduje się tą warstwę, co niby ma mieć pół miliona lat, pod tą warstwą, która ma niby mieć milion lat, czyli nic się nie zgadza i cała teoria się sypie. Nauki szczegółowe są istotne, sensowne, trzeba je uprawiać z głową, trzeba je uprawiać w służbie człowieka, ale one muszą trzymać się swojej metodologii i zajmować się tym, do czego mają uprawnienia. Tu jeszcze jedna uwaga na marginesie. To akurat aspekt nauki, który myśmy zajmowali się na filozofii, że poznanie zmysłowe, bo jeżeli nauki badają na podstawie poznania dokonywane przez jakieś maszyny, typu rentgen, typu, nie wiem, tomograf komputerowy, typu fotografia dokonana przez jakieś, jakiś mikroskop, jakieś powiększenie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, to na czym polega, znaczy skąd się bierze efekt tego poznania?
Efekt tego poznania bierze się z bombardowania. Yy, czyli jakimiś cząstkami musimy coś zbombardować, to coś odbija się od tego bombardowanego, wraca do nas, czyli albo na przykład do naszego oka, albo na przykład do jakiegoś aparatu. Prawda? I yy, powiedzmy, yy, że jesteśmy w ciemności, yy, idziemy w ciemności, zapalamy latarkę, oświetlamy drzewo, prawda? I yy, cząsteczki światła, jak je zwał, tak je zwał. Nie, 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 nikt się nie czepia tego, że użyłem słowa cząsteczki. Światło uderza w drzewo, odbija się od drzewa, wraca do naszego oka, my rejestrujemy obraz oka, yy, obraz drzewa. Yy, I tak jest z każdym aparatem, z każdym poznaniem właściwym dla nauk, bo intelektualnie poznajemy inaczej. To o tym trochę mówiliśmy i jeszcze będziemy mówili. Yy, I zauważmy, że zaczyna być tu problem z małymi cząsteczkami, bo w naukach zaczynają gadać o różnych falach, o różnych tam mikrocząsteczkach, tylko jak je poznać? Prawda? Jeżeli mniejszą cząsteczkę zbombardujemy taką samą cząsteczką, albo na dodatek większą od niej cząsteczką, to, to nie będzie tak, że się odbije i wróci i przekaże obraz, tylko po prostu podczas uderzenia w to, co jest bombardowane, albo to całkowicie zniszczy i my zobaczymy efekt zniszczenia, a nie rzecz, którą chcieliśmy zobaczyć, albo to uszkodzi czy przekształci i znowu widzimy coś nie takim, jakim jest, tylko takim, jakim jest po zbombardowaniu, czyli jakoś uszkodzone, jakoś zniekształcone, chore, prawda? Także nauki szczegółowe i filozofia nie mają punktów stycznych. Nauki szczegółowe nie są o rzeczywistości, są o modelu rzeczywistości i badają tą rzeczywistość w bardzo, bardzo, bardzo wąskim aspekcie, a filozofia bada rzeczywistość w jej istocie, w tym, co najważniejsze, w tym, co najważniejsze dla nas, co najważniejsze do tego, żebyśmy umieli się odnaleźć w tym świecie, żebyśmy umieli żyć w tym świecie, żebyśmy byli wolni, szczęśliwi, żebyśmy kochali, a nie, a nie, a nie kierowali się nienawiścią i tak dalej, i tak dalej. Prawda? Także yy, jeżeli ktoś jest zanurzony w ideologii pozytywistycznej, no to, to zaczyna być ślepy, prawda? Zaczyna być ograniczony, yy, zaczyna poruszać się po obszarze, który jest tylko jedną setną procenta rzeczywistości, traktując ten obszar jako całą rzeczywistość, no co jest straszną szkodą i takim no, odbogaceniem i rzeczywistości, i tego człowieka. Dziękuję bardzo.